A zatem uważa pan, że mam problem.
To pana rozkmina, lecz jeśli nie umie pan rozmawiać bez szklaneczki drina, upust tylko whisky daje, jeśli jakiś problem trzyma, to może czasem warto spojrzeć trzeźwymi oczyma. Gdzie leży sedno, gdzie pana blokuje, zatyka, musi pan zejść głębiej, jeśli coś nie styka.
Panie psychologu, pan nie rozumie powodu. Ja jestem mistrzem w pracy. Nigdy nie piję, jak podają na tacy. Ale chyba należy mi się w domu chwila relaksu.
Tak, proszę zadać sobie pytanie, czy relaksem jest bełkotanie, na krześle w salonie zasypianie i wywodów o przyszłości z bólem nakręcanie.
Ale ja często mówię ważne rzeczy, to żona coś skrzeczy. Ja próbuję przekazać mądrość moim dzieciom.
A jaką postawę chce pan im przekazać, skoro nie umie pan nawet dobrze z krzesła wstawać? Nie może być tak, żeby nie umieć sklecić zdania bez odpowiedniego odurzenia, ssania, nie dzielić się z bliskimi w pełni emocjami, bez odpowiedniego doładowania woltami.